Siema, jestem TheTurboAfro i witam was w kolejnym odcinku Let's Play Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Okej, ostatnio skończyliśmy e, na tym, że ja i że Artem i Han się rozdzielili i teraz Artem już sam idzie na stację, na stację, która też jest przetłumaczona błędnie, już naprawdę nie wiem, czym się kierowali tłumacze. To jest stacja Kuźniecki Most. Okej. O! Coś to niefajnie brzmiało. Aha. W ogóle jakimiś dziwnymi tunelami strasznymi się przemieszczamy. Mhm. O! Dobra. No i tak. Ojej. Au. To grzyby takie radioaktywne są. A to ciekawe. Um, ja chyba tutaj powinienem iść, ale te drzwi się da otworzyć, prawda? Au, au, au. Chyba się nie da, słuchajcie. Nie, nie da się. Już dobra, już nie będę po tych grzybach się... Miejmy nadzieję, że ten gaz nie jest trujący. Po prostu przejdziemy. O! O! Ten gaz jest zły. Co najmniej zły. Po prostu szybko? Tak, szybko. Okej, latareczka, bo ciemność widać. Widzę ciemność. O, tory. Okej. Dobra, tutaj jest zamknięte, to raczej nie warto tędy iść. Tu też grzybki są, to już widzę, że tędy nie przejdę. Ojej, oj.
Стой! Кто идет?
E.
Не двигаться!
Эй, расслабься! Это человек! Выключи свет!
Ну да, выглядишь ты по-человечески. Это главное. Давай, заваливай. Это свободная станция.
Super, dzięki. Cieszę się, że wyglądam jak człowiek, naprawdę. No to super, jesteśmy na kolejnej stacji. Znowu będę mógł sobie powydawać pieniądze i pokupować różne ciekawe rzeczy. Jak, jak domniemuję teraz.
Но ты поосторожнее.
O ile to jest poprawna forma.
Станция у нас, конечно, свободная, но красные за нами приглядывают. Повсюду их агенты. Это не паранойя, парень, а осторожность. Так что держись поскромнее, понял?
Okej, spoko. E, czerwo...
Просто дружеский совет.
Dzięki. E, czerwoni to są... E, to są... Mm, ci.
Внимание!
E,
На станции проводится проверка документов.
e.
Всем пройти к месту своей прописки. Помогайте правоохранительным органам выполнять их работу.
Aha, super. Okej, teraz już chyba mogę wytłumaczyć. Czerwoni to jest...
Лицом к стене! Обыск!
E.
Да хватит, отстаньте, противные, я не такой.
Заткни хлебало! Готовься к досмотру!
Всегда готов. А скажите, доктор, раз вы уже там, не могли бы вы заглянуть к моей простате? А то как не пойду по нужде, ну все светится. Может, облучился?
Мерзавец!
Ай! Бьешь по тем частям тела, которые покорили твое воображение. Бьешь слабовато, однако. <laughs>
Ха. Да ты шутом на полставки подрабатываешь? Петросянишь? Ну-ка попробуй вот это! Ха!
Ай, вот это было получше. Ай, но все одно слабо. Ты что, мало каши ел?
Kurde, co to jest?
Принимаем этого. Посмотрим, как он пошутит на Лубянке.
Dobra. Stacja jest kontrolowana przez czerwonych, czyli dowódców stacji należących do tak zwanej czerwonej linii, czyli stacji komunistycznych. Tak, komuniści też się tu schronili. Okej, gdzie ja mam iść? To. Do tych... Do tych gości, tak? Super. Um, Okej. Tak? Na pewno? Na pewno. Czarno to widzę, nawet czerwono to widzę.
Так, а ты кто? Напарник? Он рыжий клоун, а ты белый? Ты тоже арестован.
No dzięki, super.
Ладно, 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 только без рук. Я сам пойду.
O!
Стой, стрелять буду!
Беги!
Okej.
Ах ты дрянь!
Uciekamy!
Я их прикончу!
За мной, парень!
Хватайте ублюдков!
Broni się chyba tu nie kupi.
Вперед, быстрей!
Поосторожнее, тупица!
Aj, aj. Szybko, szybko. Biegniemy, biegniemy.
Сюда!
Szybciorem. O!
Пригнись!
O! Oj, tam... Ta, kratka była i przez kratkę mnie rozstrzelali.
Поосторожнее, тупица!
Dobra, tam z boku była kratka, to... Czyli trzeba... Trzeba po prostu się pochylić. Już mi mówił, żebym się pochylił, ale... O! Dobra. No. I teraz przeżyję. Szybko! O!
Укрывательство вражеских элементов считается государственным.
A, a! O!
E, nie wiem za bardzo, co się te... Nie wiem za bardzo, co się teraz stało, naprawdę. Chyba coś się zbagowało.
Поосторожнее, тупица!
Dobra, no to jeszcze raz.
Вражеские диверсанты.
Super.
Сюда!
Ja w ogóle broni w tym momencie wyciągnąć nie mogę.
Пригнись!
Dobra, kucamy. Przebiegamy tędy. No i ile jeszcze razy mi się coś takiego przydarzy? No to jest pytanie. Dobra. Za tym gościem.
За мной!
No. O! Dobra. Pokazał mi, gdzie mam iść. A.
Туда!
Okej. Okay.
Стой, тварь!
Aj, aj. Ugh. Wow. To był unik jak z Matrixa.
Я не верю в Бога, но в тот день за меня больше некому было вступиться, и меня спасли. Друг Ханы, Андрей Мастер. Только он смог помочь мне выбраться с этой станции.
Okej.
Проблема в том, что единственный путь проходит через линию фронта между красными и фашистами. Тебе потребуется маскировка. Возьми этот комбинезон, натянешь поверх одежды. Красные сейчас вербуют добровольцев, чтобы штурмовать фашистские укрепления. Как только наберут полный состав пушечного мяса, сразу отправят его на передовую. Можешь поехать на этом поезде зайцем. Не в первом классе, конечно, но и платить кровью не придется. Как только поезд минует блокпосты, ты свободен.
Aha, dzięki. Troszkę ryzykowny plan, ale spoko. Em, rozumiem, że to jest twoja amunicja, czy nie? No dobra, biorę sobie, jak dają. Co to jest? A, słuchajcie, ja kiedyś dostałem, dostałem poinformowanie, że to jest jedna z najlepszych, właściwie najlepsza z tego, co mi mówiliście, broń w grze. Tak więc, no, biorę. Dają mi, mogę sobie od tego faceta wziąć, tutaj widzę nic, nic mi nie grozi za to branie. Oczywiście nie mogę jej wyciągnąć, ale trudno. Okej, teraz miejmy nadzieję, że komuniści nas nie poznają w tym przebranku. Okej, z kompasu oczywiście wiemy, gdzie iść. Nie poznał mnie. Super. Hmm.
Говорят, кто-то проник снаружи, на одну из станций красной линии. Ничего, ГБ не дремлет, парня выловит до вечера.
Mhm. Coś o czerwonej linie gadali tam, bo słyszałem krasne linie. O! Dzień dobry, sprzedawco.
Аптечки, фильтры, ножи. Вот эту штуку очень рекомендую.
Okej, czyli jednak będziemy mogli sobie na, nakupować. Granat ręczny z lądem nabijany gwoździami. Wow! To brzmi zachęcająco, ale jednak nie.
Лучшее лекарство от головной боли.
Eee, Nóż do rzucania.
Мы тут им вчера кошку побрили.
Czy ja noża do rzucania jakoś używam nie, nieszczególnie?
Кошка довольна.
Prawie w ogóle.
Считай до пяти, и все.
Ile ja fi filtrów mam? Czy tu w ogóle są filtry?
Вот эту штуку очень... Ну и ладно.
Nuluj. E!
Оружие, наркотики,
Аптечки, фильтры,
Можешь осмотреть магазин,
поддельные документы.
ножи.
купить что тебе надо, но не трать
O!
Спецпредложения, скидки, лучшие пушки от лучших мастеров.
время зря. Поезд отойдет точно по расписанию. Тебя ждать он не станет.
Aha, no dzięki, już o tym słyszałem.
Обмен патронов.
Tylko bardzo byłbym wdzięczny, gdybyś,
Рекомендация лучших специалистов.
Аптечки, фильтры,
gdybyście mi sprzedali troszkę...
Фильтры,
ножи, набор
Na...
ножи, все для турпоездок.
туриста, акции. Вот эту штуку оружие очень рекомендую.
No właśnie, ja... Ja bym filtra chciał.
Мы из рельсов делаем. По нему можно поездом ездить.
Słuchajcie, nie ma filtrów tutaj.
Ну и ладно.
Hmm. Ta, no i ładna, nic nie kupiłem.
Оружие, нар...
Спецпредложения,
Последняя
Może tutaj coś...
скидки, лучшие пушки от
работа Калашникова.
Celownikiem i tłumikiem.
лучших мастеров.
Ручная!
O właśnie, z tłumikiem jest taka kiepska sprawa. Tak się składa, że, że bronie z tłumikiem w tej grze nie ułatwiają skradania się. Dla przeciwników w tej grze strzał z tłumika jest tak samo słyszalny jak normalny strzał. To jest jakaś tragedia, bo tak naprawdę tłumiki nie robią nic w tej grze.
А старый свой агрегат можешь отдать бедным.
Okej. Już lepiej jest ten z celownikiem.
Зачем тебе такой шлак?
Co to jest ten Helsing?
У тебя у самого пушка в сто раз круче. Зачем тебе такой шлак?
Eee.
У тебя у самого пушка в сто раз круче.
Hmm. Wow! Patrzcie, patrzcie, ile warta jest ta moja broń superowa, co ją w tym momencie mam.
Зачем тебе такой шлак? У тебя у самого пушка в сто раз круче.
Okej. Okay. Eee. Hmm.
А старый свой агрегат можешь отдать бедным.
Myślę, że jakiś rewolwer. Rewolwer sobie kupię. O! Celowność broni na dużych odległościach, jeszcze celownik. No, taki pistolet mi się przyda. Zatwierdź.
Отличный курс.
Super. Dzięki. Dużo mi odjęło tej amunicji, ale jakoś będzie.
Ну и ладно. Аптечки, фильтры, ножи, набор туриста.
Eee. Hmm. Tego nie chcę.
Аптечки, фильтры, ножи, набор
Teraz pójdę sobie
Покупаю,
туриста.
wymienić walutę.
продаю.
Okej. Okay. O, to, to są naboje do tej, do tej super, super broni, co ja w tym momencie, w tym momencie mam. Ta najlepsza, ta najlepsza w grze. E, tak więc myślę, że tu sobie przeważnie nakupuję tej amunicji. Okej. Ładnie, ładnie. Dużo tego chcemy. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt wystarczy. osiemdziesiąt osiem. Dobra. Ile mamy do karabinu? Oj, no troszkę mało. Hmm. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt wystarczy. Myślę, że jeszcze troszkę sobie nakupię. To mi w ogóle nie jest potrzebne w tym momencie. Eee, zero czterdzieści cztery. Nie wiem, czy taka amunicja jest mi szczególnie potrzebna. W ogóle nie słyszałem za bardzo o takiej. To nawet nie wiem, co to jest. Tak samo.
Спасибо.
Czekajcie. A, oczywiście nie mogę nic, nic wyciągnąć, nie mogę sobie sprawdzić.
Обмен патронов. Рекомендация лучших специалистов.
Dobra, to po prostu wydam całą resztę na ten.
Ну и где твои патроны?
Na... Dobra, wydałem całą resztę na, na karabin maszynowy, na amunicję do karabinu.
Я вот свои выложил. Отличная сделка. Обмен валюты.
Myślę, że
Спецпредложения, скидки,
Лучший курс.
będzie dobrze.
лучшие пушки
Okej,
Скидки,
от лучших мастеров.
filtrów się nie kupi.
акции, спеццена на оружие.
I... Gdzie teraz?
E... Okej. Tutaj troszkę się przeraziłem, bo widziałem, że jeden nabój jest na czerwono, ale to był ten, to ten wojskowej klasy, czyli ta waluta.
Все нормально, мужики, он со мной. Давай, Артем, прыгай в яму.
E... Tutaj, tak? Okej. No i co teraz? Coś... A! Um, um, czy ja przypadkiem nie zostałem w jakiś dziwny sposób wrobiony? Bo to, co teraz się nade mną roztacza, nie wygląda najlepiej. A, spoko.
Артем, видишь там багажное отделение? Забирайся туда.
Okej. Do luku bagażowego, super. Przy okazji może se coś popodkradam? Nie, nie, nie powiedziałem tego.
Ну так что, мужики, двинули, а?
Okej. Kurde, nieźle. No. Ile odcinków mi jeszcze zamierzasz? Dobra, nieważne.
Андрюх, а там вообще как, безопасно? Не хотелось бы, чтобы его размазало по рельсам.
Ну да, это тебе не вагон СВ. Но если он останется на станции, он точно труп. Потому что билет на Лубянку, он только в один конец.
Hmm. Okej. Czyli... Czyli chcą zabrać stąd ten wagon?
Все нормально, подбирайте.
Bo się o niego boją generalnie.
Все в норме. Теперь все зависит от тебя. Удачи.
Okej.
Внимание! Всем военнослужащим проверить свою амуницию перед отправлением со станции.
Здрасте, Сергей Сергеевич. У меня тут пацан из местных, рвется сражаться.
Солдаты и офицеры, прибывающие на фронт без нужного
Идейный боец.
Идейные товарищи нам всегда нужны.
снаряжения, будут строго наказаны.
Отлично, сынок. Прикажу выдать тебе форму и оружие немедленно. Полезай в вагон.
Внимание! Гражданским лицам воспрещается садиться на поезд без письменного разрешения комиссара.
Идеи. Знаем мы их идеи. Марш-марш на фарш, вот и вся воинская слава.
Любые попытки подделать разрешение, подкупить или запугать госслужащих, а также иными путями проникнуть на состав, считаются
Да у свиней на бойне смерть осмысленнее.
Mhm, widzę, że ja tu gdzieś przemieszczam się.
изменой и будут жестоко караться.
Jezus Maria.
Все по местам.
Ja czasem mam wrażenie, że on, że on nie może słyszeć. Okej.
Co teraz? No, dzięki, dzięki, naprawdę. W moim imieniu się wypisywać.
Внимание, внимание! Поезд отправляется. Все военнослужащие с фронтовыми путевками должны немедленно занять свои места в вагонах. Попытка остаться на станции считается дезертирством. Заградотряду отдан приказ расстреливать дезертиров на месте. Ты зачем в армию подался?
Я пошел по политическим убеждениям.
А я за бабло. Я верю. Оно победит зло.
Ну а ты как? Я-то? Ну, из-за плаката «Вступай в армию, ты увидишь весь мир».
Ну, мой отец в Красной армии служил, а его отец еще в советской армии был полковником. Традиция.
Я вот думаю, а ведь у фашистов наших деды тоже в советской армии служили.
Предатели они, за это их и перевешать надо.
Хе. После ста грамм фронтовых, да?
Слушай, у меня тут в патронташе черная таблетка. Антибиотик, что ли?
Ну ты и мурзила. Это ж цианистый калий.
Зачем? Ну, самоубийство грех. Я же в ад попаду.
Если фашисты тебя в плен возьмут, ты и так уже считай в аду. Так что без разницы.
Не, я никогда не смогу покончить с собой.
Тогда давай свою пилюлю мне, чтоб наверняка. Лишь бы не гнить в их концлагерях.
Mhm, okej, czyli gdzieś jedziemy. Prawda, Artem się teraz jakoś tak dziwnie załapał. Tu komuniści siedzą na, nad nami, powiedzmy. A ja teraz... Na jaką stację ja właściwie teraz zmierzam? Jakąś Łubiankę.
Человек остался человеком даже после конца света. Он все так же готов был грызть глотки своим собратьям из-за абстрактных идей. Даже война, на которую я ехал теперь, была эхом какой-то древней войны между красными и фашистами. Человек не меняется.
Dobra, no to teraz się zrobi piekło. O kurde, front między czerwoną linią a czwartą Rzeszą. Tak, faszyści nazywają się czwartą Rzeszą i oni mają pod swoją kontrolą te wszystkie takie trzy stacje połączone w trójkąt, do których teraz zmierzamy. Teraz, o, to będzie nieprzyjemne. Okej.
На бой кровавый, кровавый, свято марш, марш вперед, рабочий народ.
<laughs> Że co?
На бой кровавый, свято и правый, марш, марш вперед, рабочий народ.
O! A! Au! Au! No i teraz się zrobiło bardzo nieciekawie.
Прибытием на фронт, товарищи!
Okej.
Родина будет вами гордиться, я это знаю.
Mam tą super broń, jak widzicie.
Будущее метрополитена имени Владимира Ильича Ленина у ваших рук.
Eee, warto tu do tyłu iść. Tam troszkę amunicji widziałem, jak się połyskuje, ale... Dobra, teraz mamy amunicji sporo, tak więc już sobie daruję.
Давай проклятием заклейменный. Так нам заплатят или нет?
Eee, może wyciągnę ten karabin maszynowy, bo
Маркс говорил, что экономика важнее идеологии. Хватит ныть! Мы платим патронами и платим вперед.
ten celownik mógłby mnie zgubić.
Но надеемся, что вы проявите себя сознательными бойцами и истратите патроны на врагов.
O! Słuchajcie, jak ja rozpocznę ogień na takiej stacji,
Так точно, товарищ комиссар.
Лишь коммунистическое учение, учение света поможет нам найти верный путь во тьме туннелей.
przecież to będzie jakieś samobójstwo. Nie wiem, nie wiem, co ja teraz mam zrobić.
Лишь имя Ленина освещает этот метрополитен. Только партия спасет человечество.
Hmm. Ile ich tu jest?
Под кумачевым стягом красной линии соберутся все отверженные, все несчастные, бедняки, рабочие, бездомные.
Dużo ich tu jest, to wiecie co? To zrobię im taką niespodziankę. Okej.
Только партия покажет нам свет.
Черт, это же граната!
Ha! O! No i teraz, proszę państwa, mam bardzo dobry start. Od razu powybijałem wszystkich, którzy tutaj stali na posterunku. O! Okej. Jest. Się na mnie pakują. Prosto pod lufę generalnie, ale zdesperowani są. O! O! O kurde. Już mam taki czerwony ekran? Dobra, apteczkę biorę. Coś, coś silnego tam mają. Dobra, nie warto teraz zbierać tej amunicji. Tylko w jaki sposób ich teraz zajść, żeby ich jakoś w miarę niesamobójczo wystrzelać. O! Ten się popatrzył tam, gdzie ja przed chwilą byłem. Ojej. Mm. To jest, gdzie ty jesteś? A! Co mnie trafiło? O! O! Kurde.
Родина будет вами гордиться, я это знаю.
Okej, słuchajcie. E, tutaj w tym miejscu następuje taka dość dziwna walka.
Будущее метрополитена имени Владимира Ильича Ленина в ваших руках.
Ja już naprawdę spędziłem strasznie dużo czasu próbując ją wygrać i e, nie udało mi się, tak więc...
Запевай!
Więc sorry, ale myślę, że w następnym odcinku i ona nie jest, generalnie nie jest jakaś straszliwie trudna pod względem taktycznym, pod, pod względem strzelania, ale jakby nie wiem, nie wiem w jaki sposób, e, w jaki sposób mam jakby na niej iść, dlatego że w pewnym momencie kompas mi pokazuje, żebym tam do przodu szedł, a tam do przodu jest most zawalony i nie da się w żaden sposób przeskoczyć.
Давай проклятием заклейменный! Так нам заплатят или нет? Маркс говорил, что экономика важнее идеологии. Хватит ныть! Мы платим патронами и платим вперед. Но надеемся, что вы проявите себя сознательными бойцами и истратите патроны на врагов.
Tak więc, no sorry, że w takim, że w takim dziwnym miejscu kończę, ale Wiadomo, zobaczę w internecie, jak ludzie to przechodzą, bo ja naprawdę nie wiem, w jaki sposób to przejść.
Так точно, товарищ комиссар.
Wiadomo, wiem, jak strzelać w przeciwników, ale nie wiem, w jaki sposób się tam przedostać na drugą stronę. Okej, no to dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Под Кумачевым стягом красной.